Podcast A F S Polska.
Globalna sieć A F S jest liderem wśród organizacji oferujących programy wymiany międzykulturowej dla uczniów szkół ponadpodstawowych i rodzin. Wyróżnia nas między innymi system wsparcia, jaki oferują uczestnikom doświadczeni wolontariusze i pracownicy lokalnych biur. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku A F S dzięki swoim programom przygotowuje młodzież do funkcjonowania w zmieniającym się świecie, dając im możliwość rozwoju osobistego, zdobycia wiedzy i praktycznych umiejętności. Przyjęcie do swojego domu uczestnika wymiany A F S to doskonała okazja, by poznać nową kulturę, ale jednocześnie podzielić się swoją własną. Wszyscy bez wyjątku członkowie rodziny goszczącej automatycznie stają się ambasadorami swojej ojczystej tradycji, wprowadzając zagranicznego domownika w świat swoich zwyczajów, tradycji i świąt. Od wspólnych zakupów i gotowania poprzez zwiedzanie lokalnych muzeów, aż po wigilijną wieczerzę czy wielkanocne śniadanie, każda chwila spędzona razem staje się niepowtarzalną okazją do odkrywania i doceniania swojej kultury, swojego języka, a jednocześnie doświadczania różnic, które dzielą was z waszym nowym członkiem rodziny z wymiany A F S. W tym podcaście postaramy się odpowiedzieć na najważniejsze pytania dotyczące programu goszczenia A F S.
Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest program goszczenia A F S?
Program goszczenia A F S to międzynarodowa wymiana, w której rodziny w Polsce przyjmują na kilka miesięcy lub cały rok szkolny uczniów z różnych krajów. Dzięki temu młodzi ludzie mogą poznać polską kulturę, język i życie codzienne, a rodziny goszczące mają szansę doświadczyć wielokulturowości na własnej skórze.
Co to znaczy być rodziną goszczącą?
Tradycja goszczenia uczestników w rodzinach trwa nieprzerwanie w A F S od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Rola rodziny nie sprowadza się do zapewnienia schronienia i wyżywienia. Otwarte serca domowników są kluczowym elementem doświadczenia, jakie przeżywają młode osoby w trakcie programu.
Jaka jest rola rodziny goszczącej?
Rodziny goszczące, wspierane przez oddanych wolontariuszy i pracowników, pomagają uczestnikom odnaleźć się w ich nowej rzeczywistości, w nowej szkole i środowisku rówieśniczym. Wspierają w nawiązywaniu przyjaźni, a w codziennej komunikacji umożliwiają naukę nowego języka, w naszym przypadku polskiego. Odkrywają nowe perspektywy, pokazują swoją kulturę i tradycje, co prowadzi do nawiązania wieloletnich relacji.
Czego oczekujemy od rodziny goszczącej?
Przede wszystkim zaproszenia uczestnika do bycia częścią rodziny, do uczestniczenia w codziennym życiu i we wszystkich wydarzeniach z nim związanych, od zwykłej codziennej rutyny do wspólnego świętowania. Zapewnienia takiej samej opieki, jaką otrzymują pozostali członkowie rodziny w życiu codziennym tego domu, to znaczy miejsca do wypoczynku, higieny osobistej czy spożywania posiłków.
Podstawowe koszty utrzymania gościa związane z zapewnieniem podstawowych potrzeb życiowych, takich jak spożywanie posiłków, podstawowa higiena osobista czy dostęp do elektryczności i innych mediów, leżą po stronie rodziny goszczącej.
Kim są uczniowie A F S?
Uczestnicy wymiany A F S pochodzą z ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu różnych krajów świata. Aby zostać przyjętym do programu, muszą wykazać się dojrzałością i odpowiednią motywacją do wyjazdu. Organizacja A F S szuka wśród rekrutowanych osób, e, przede wszystkim zaangażowanych w aktywności pozaszkolne, akcje społeczne oraz takich, które mogą być postrzegane jako przyszli liderzy.
W jaki sposób dobierani są uczestnicy wymiany?
Osoby aplikujące do programu A F S muszą przejść proces rekrutacyjny prowadzony przez A F S w kraju wysyłającym. Uczestnik programu A F S to przede wszystkim osoba, która y, jest pomiędzy piętnastym a osiemnastym rokiem życia w momencie rozpoczęcia programu, zobowiązuje się do aktywnego udziału w programie A F S, jest dobrą uczennicą lub uczniem w swojej szkole, jest osobą ogólnie zdrową, jest ciekawa świata, otwarta i chętna do poznawania rzeczy nieznanych, no i łatwo odnajduje się w nowych okolicznościach.
Jakiego typu rodzin szukamy?
Nie istnieje dla nas pojęcie typowa rodzina. Każda rodzina jest mile widziana. Rodziny, w których jest dwoje rodziców, osoby samodzielnie wychowujące dzieci, rodziny nieposiadające potomstwa, rodziny, których dzieci już są dorosłe i nie mieszkają w domu. W zasadzie każda rodzina może przystąpić do programu. Dosłownie wszyscy, którzy podzielają naszą pasję, wszyscy, którzy mają ochotę pomagać i tym samym wzbogacić swoje życie o nowe doświadczenie. Oczywiście każda rodzina uprzednio jest sprawdzana przez nas, przez naszą organizację, przez naszych wolontariuszy, czy może przystąpić do programu goszczenia.
Jak A F S wspiera rodziny goszczące?
Wolontariusze oraz pracownicy są przygotowani do udzielania profesjonalnego wsparcia uczestnikom oraz rodzinom goszczącym w trakcie trwania całego programu. A F S posiada spójne wytyczne, które mają zastosowanie we wszystkich organizacjach A F S na całym świecie. Po pierwsze jest to całodobowy telefon alarmowy, wsparcie lokalnych wolontariuszy, zarówno dla uczestnika, jak i dla rodziny goszczącej, kontakt z Krajowym Biurem A F S, wsparcie merytoryczne w procesie edukacji międzykulturowej oraz wszystkie sytuacje i doświadczenia uczestnika i rodziny są monitorowane przez A F S w czasie całego trwania programu.
Jakiego typu programy oferuje A F S?
A F S oferuje programy dla uczniów szkół średnich, ponadpodstawowych, semestralny, trymestralny lub roczny, Oferujemy także wakacyjne programy od dwóch do czterech tygodni, no i programy dla wolontariuszy.
Jakie są wydatki związane z goszczeniem?
Uczestnik wymiany samodzielnie pokrywa swoje osobiste wydatki, takie jak zakup kosmetyków czy ubrań i ewentualne samodzielne wycieczki. Rodzina goszcząca zapewnia zakwaterowanie i wyżywienie. Koszty związane z nauką, takie na przykład jak podręczniki oraz koszty lokalnego transportu do szkoły i z powrotem do domu są pokrywane przez program.
Czy rodzina musi pokrywać koszty związane z leczeniem?
Nie. Uczestnicy są objęci ubezpieczeniem medycznym. Dodatkowo w każdym biurze A F S znajduje się całodobowy telefon alarmowy.
Czy uczestnicy programu podlegają pod jakiś regulamin?
Tak. Istnieją zasady programu A F S i uczestnicy są zobowiązani bezwzględnie ich przestrzegać. W przypadku kontaktu uczestnika z narkotykami, alkoholem lub na przykład prowadzeniem pojazdu mechanicznego, jest to bezwzględnie zakazane, uczeń jest natychmiast odsyłany do domu. Uczestnicy są także zobowiązani przestrzegać prawa lokalnego. Samodzielne podróże uczestników są ograniczane do minimum. Rodziny przed przyjazdem uczestnika wymiany otrzymują informator, w którym są dokładnie opisane wszystkie zasady goszczenia i regulamin pobytu uczestnika w kraju.
Co może zyskać moja rodzina, przyjmując ucznia z wymiany A F S?
Przede wszystkim bycie rodziną goszczącą A F S to niezwykła, pełna radości i satysfakcji przygoda dla całej rodziny. To globalna podróż, bez wychodzenia z domu. Po drugie, rodziny goszczące A F S dzielą się swoją kulturą i poznają nowe tradycje, budując przy tym trwałe wspomnienia i przyjaźnie na całe życie. Dzięki temu zyskują bliskich przyjaciół w różnych zakątkach świata. Goszczenie ucznia z wymiany pomaga także otworzyć umysł i lepiej zrozumieć perspektywę osób pochodzących z innych kultur. To jest także wsparcie dla młodych ludzi w realizacji ich globalnych i osobistych marzeń. Dzięki temu doświadczeniu zarówno członkowie rodziny, jak i uczniowie przechodzą proces osobistego rozwoju indywidualnie jako, i jako rodzina. Dla młodszych dzieci w tym domu goszczącym jest to też szansa na nawiązanie więzi z nowym rodzeństwem i odnalezienie w nim starszego brata, siostry, czy też nawet może wzoru do naśladowania. Goszczenie ucznia z zagranicy pomaga także wszystkim domownikom rozwijać umiejętności komunikacyjne, czasem nawet praktykować naukę innego języka. Decydując się na goszczenie z A F S, wspierasz misję organizacji, pomagając jednostkom i społecznościom lepiej zrozumieć i adaptować się do różnic kulturowych. Dołączasz także do globalnej społeczności rodzin, która działa na rzecz bardziej sprawiedliwego, pokojowego i otwartego świata.
Czy A F S wspiera rodzinę w budowaniu relacji z goszczonym uczniem?
Tak, oczywiście. Program Podróż Międzykulturowa Rodziny Goszczącej A F S pomoże poczuć się swobodniej z nowym członkiem rodziny oraz rozwinąć umiejętności i zrozumienie niezbędne do komunikacji z osobami z różnych kultur. Nasza podróż jest prowadzona przez przeszkolonych wolontariuszy i pracowników A F S. Opiera się na dobrze ugruntowanych celach edukacyjnych A F S dla rodzin goszczących, opracowanych i zatwierdzonych przez ekspertów w dziedzinie edukacji międzykulturowej z całego świata. Składa się ona z angażujących i wartościowych seminariów orient-, orientacyjnych oraz praktycznych materiałów edukacyjnych, które można wykorzystywać samodzielnie lub w grupie.
A co mówią badania na temat goszczenia uczestnika wymiany A F S?
Badania dotyczące doświadczeń rodzin goszczących pokazują, że udział w programie pomaga rodzinom zyskać większą pewność siebie i elastyczność. Nauczyć się przekształcać trudne sytuacje w cenne okazje do rozwoju osobistego. Rozwinąć skuteczniejsze umiejętności komunikacyjne oraz lepiej wyrażać swoje wartości osobiste i kulturowe. Nauczyć się nowego języka lub wzmocnić swoje umiejętności językowe. Poszerzyć zrozumienie i zwiększyć tolerancję wobec różnych kultur, grup etnicznych, religii i innych kontekstów międzykulturowych. Lepiej radzić sobie z niejednoznacznością i różnicami w przyszłych sytuacjach. Zdać sobie sprawę, jak wiele można się jeszcze nauczyć i jak wiele możliwości stoi przed nimi. Bardziej interesować się sprawami globalnymi i angażować się w tematy dotyczące świata. Zrozumieć, jak ważna jest wrażliwość kulturowa podczas pracy nad trudnymi kwestiami związanymi z innymi kulturami i krajami. Ćwiczyć umiejętność mediacji oraz współpracy pomimo różnic. Goszczenie ucznia A F S to nie tylko wsparcie dla młodych ludzi, ale także wyjątkowa okazja do rozwoju dla całej rodziny. Zaproś świat do swojego domu i zostań rodziną goszczącą. Link do formularza zgłoszeniowego dla rodzin goszczących znajduje się w opisie do tego odcinka podcastu. Zapraszamy!